Ojej, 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 ojej.
Do mnie zjedziecie na sobotę, na niedzielę.
Często się nie spotykam, ale
No, prowadzone
No
Najmłodsza adeptka przyszła.
Wiesz, socjalizowana. Zaraz siostra przyjedzie. Nie bawię się rośnie, a przecież maluje, żeby nie było dnia Ani Ruszkowskiej,
Nie za bardzo się podobało. No i porównał ją.
Gdzie Ania
Właśnie
Pani powie, jak maluje.
Białorusi czempionem.
Proszę, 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 proszę. My tu stoimy w tym miejscu, bo tę ścianę najbardziej lubię, żeby...
Zamiast choinki ubrali ją.
Dziękuję bardzo. Ania później skończyła. Ale gratuluję ci tej
Czyli takiej improwizacji.
No, ale wiesz, ale ja nie jestem
Ale jest
się nauczysz na pamięć czegoś.
Półtorej godziny dziennie, żeby... A to jest, o, jak Marta wyglądała, jak szła do ślubu. Ojej, 20.
Jak się poważnie podchodzi do sprawy.
Właśnie o, wtedy ja mogę wszystko kupić.
Tak moją 50 robić i nic nie wyszło.
O, no to zrobimy 55. No co? Na pewno skrzynkę wina mamy.
Czujesz, jak
To jest. Ja mogę zrobić zakupy, ale gotowanie to tak nie
Oddaję płotę na zaplecze. To dziękuję bardzo miło.
Tak, tak.
Nie bój, wczoraj mieszaliśmy tutaj ziemniaka.
Jak już pan
Nie wiem dlaczego.
No właśnie.
Nie, nie.
A, znaczy tak było napisane, wie pan.
Witam Państwa serdecznie w Galerii Korekta. Autorką dzisiejszej wystawy jest Martyna Tarasiewicz, absolwentka warszawskiej ASP, w pracowni malarstwa Tadeusza Dominika, profesora Tadeusza Dominika, a aneks robiła u profesora Myjaka. Dobrze? Dobrze, nie pomyliłem. Więc jest to druga indywidualna wystawa w galerii. No dzisiaj mamy taką wystawę wyjątkową, bo niewielu artystów, niewielu malarzy jest skłonnych zająć się autoportretem i pokazać siebie, jakby w formie egoistycznej czy w formie psychologicznej. Jest to zawsze wyzwanie autoportret. A tu mamy taki podstępny autoportret, ponieważ to jakby inspiracją jest fotografia, właściwie selfie, które jest namalowane. I tu mamy selfie malarskie. Ja wyczuwam tu pewną opozycję wobec selfie. Dobrze myślę? Dobrze myślę. Albo konkurencję, tak, ale czuję opozycję po to, żeby połknąć ten środek wyrazu i tradycyjnie wyrazić się malarsko. No jest mało, mało malarzy, mało artystów, większość podąża za modą, większość czeka na oklaski, ale jednak inspirując się kierunkami bardzo modnymi i przynoszącymi no, korzyści wymierne. A tu mamy, prawda, no jest to ciekawy zestaw prac.
Ja zauważam tutaj no, szczęście po prostu, kobietę szczęśliwą, która no, demonstruje to w sposób taki radosny, w sposób malarski, prawda, bo nie możemy odebrać tym obrazom malarskości, one są malarskie, one są w świetle, nawet bym powiedział, że w takim włoskim świetle, ciepłym, słonecznym. No jest to manifestacja radości, szczęścia, miłości. No i to powinniśmy to docenić. Proszę, może kilka słów.
No ja oczywiście muszę podziękować Darkowi, bo bez jego zaangażowania, bez w ogóle tej galerii, jego, no oczywiście nie, to nie mogłabym tego pokazać. Chciałam też podziękować Darkowi za zaufanie, którym mnie obdarza za każdym razem, bo mogę pokazywać to, co chcę, <laughs> bez żadnej kontroli jakby osoby, która tą galerię prowadzi. No to jest dla mnie bardzo cenne. No i chciałabym może taki tutaj, pokuszę się taki wątek osobisty. Muszę podziękować też moim bliskim, Dorotce i Włodkowi, no, za to wsparcie i cierpliwość przede wszystkim, dlatego że to naprawdę jest bardzo ciężko przeżyć te wszystkie wzloty i upadki, które towarzyszą pracy twórczej. No i oczywiście Państwu bardzo serdecznie dziękuję specjalnie, bo naprawdę nie spodziewałam się, tak dużo osób przyszło. Bardzo dziękuję, że mnie wspieracie, że przychodzicie, że oglądacie, no bo oczywiście bez tego no to nie byłoby sensu, żeby takie imprezy organizować i pokazywać obrazy. No też muszę w tym momencie trochę przeprosić, że Was dzisiaj zamęczam sobą, swoją gębą. <laughs>
Zamęczał nas Rembrandt, zamęczał Malczewski, Bacon, więc jest no, niewielu, ale zamęczało nas.
No teraz
No to dzisiaj to jakoś zniesiemy.
No ale myślę, że te są trochę inne, bo są takie natrętne, agresywne przez swoje kolory, przez takie przypadkowe kadrowania. No są odpowiedzią, tak jak już Darek powiedział, na tę wszechobecną modę, manię wręcz selfie. Prawda? No ja nie chcę oczywiście już tam wyprzedzać Państwa myśli stosunku jakiegoś do tego trendu, do tego zjawiska, ani do tych obrazów. Dlatego po prostu zapraszam do dialogu, może przy kieliszku wina, którym zaraz Państwa poczęstujemy. Dziękuję bardzo.
Brawo.
A my dziękujemy za zaproszenie.
Ten duży, ten
Pokusie, wiesz.
Ojej, bardzo się cieszę, że
<laughs>